Cześć, witam wszystkich na moim kanale. W dzisiejszym odcinku opowiem po swojemu o karmieniu ryb. Jak ja to robię. Widziałem ostatnio kilka filmów na ten temat. No i wydaje mi się, że nie wszystko tam dokładnie zostało powiedziane tak jak trzeba. Dlatego postanowiłem nagrać ten odcinek po swojemu. Pierwsza zasada, wiadomo, zróżnicowana dieta. W dzisiejszych czasach raczej nie ma z tym problemu. Mamy mnogość pokarmów suchych, pokarmów roślinnych czy pokarmów mięsnych typu mrożonki i inne robaki. Także myślę, że nie jest żaden problem, żeby zrobić dla rybki zróżnicowaną dietę i nie karmić jej na przykład jednym i tym samym suchym pokarmem. Możemy sobie porobić fajne miksy, bo jest naprawdę mnogo tego na rynku od różnych firm. Możemy sobie mieszać, możemy karmić tylko jedną firmą, w zależności od preferencji i od upodobań akwarysty. Następna sprawa wygląda tak, że mamy w zasadzie trzy rodzaje ryb, które są albo drapieżnikami, czyli przez to pobierają więcej pokarmów mięsnych, czyli robaki i tym podobne rzeczy. Drugi typ jest to ryba roślinożerna, czyli wiadomo, że w jej diecie musimy jej zapewnić jak najwięcej pokarmu związanego z roślinami, na przykład typu spirulina w tabletkach i podobne rzeczy. No i trzeci typ to są ryby, jak ja to mówię, mieszane, czyli wszystkożerne, którym tak naprawdę jest obojętnie, czy w dniu dzisiejszym zjedzą coś roślinnego, czy na przykład coś z robaków, bądź suchy pokarm. Takim rybom jest najłatwiej dogodzić, bo w zasadzie te ryby pobierają wszystko i wystarczy tylko to równo zbilansować, żeby czuły się dobrze w naszym zbiorniku. Kolejna sprawa to wielkość podawanego pokarmu. Wiadomo, dla ryb małych typu narybek podajemy jak najbardziej rozdrobniony pokarm suchy. Jeżeli karmimy je żywym pokarmem, no to wiadomo, artemia bądź jakiś nicień mikro, żeby po prostu tym rybkom łatwo było ten pokarm pobierać i żeby nie musiały się zbytnio męczyć z jego połknięciem, co nie będzie prowadzić w efekcie do zakrztuszenia. Co chodzi o większe ryby, no to też jeżeli mamy jakieś większe ryby, to chyba logiczne, że możemy im podać większy pokarm, który bez problemu połknie, średnim średni i tak dalej. Myślę, że nie trzeba tutaj jakoś tego bardziej rozwijać.
No i oczywiście należy też pamiętać o tym, że nasze ryby powinniśmy karmić małymi porcjami. Narybek i ryby roślinożerne powinno się karmić minimum kilka razy dziennie, w takim celu, że narybek raczej nie powinien być zbytnio głodny, cały czas powinien być nasycony, sprzyja to dobremu rozwojowi. A co chodzi o ryby roślinożerne? No dlatego, że one praktycznie cały czas, jeżeli obserwujemy jakieś filmy przyrodnicze czy coś, możemy zaobserwować, że praktycznie cały czas żerują, czyli tak, żeby ich nie przekarmić, ale żeby praktycznie cały czas coś sobie, jakiś pokarm pobierały. Wtedy najbardziej odwzorowujemy ich takie naturalne warunki, a myślę, że w akwarystyce właśnie o to chodzi, żeby rybom, które trzymamy, zapewnić właśnie jak najbardziej zbliżone warunki, o ile to możliwe, do tych, które mają w naturalnym środowisku. No i teraz to, co często jest pomijane na niektórych filmach, jeżeli już mówimy o głodówce, jest ona jak najbardziej wskazana w skali tygodnia, najlepiej jeden dzień, kiedy nie karmimy naszych ryb, tylko większość osób, mówiąc o tym, zapomina dodać, że nie wliczamy w to naszego narybku. Dla ryby dorosłej jak najbardziej taka jednodniowa głodówka przynosi fajny efekt, bo ryba oczyszcza się, mamy mniejsze ryzyko, że uda nam się tą rybę zatłuścić, ale co chodzi o narybek, nie powinno się stosować właśnie w tym przypadku narybku żadnej głodówki. Po prostu powinniśmy narybek karmić tak, żeby był nasycony małymi porcjami i najlepiej właśnie kilka razy dziennie, o czym wcześniej mówiłem, a często właśnie na niektórych filmach ta kwestia jest pomijana. No już taka ostatnia kwestia, no to wiadomo, pilnujemy terminów przydatności, co chodzi o pokarmy suche czy mrożone. Staramy się przechowywać je w odpowiednich miejscach. Wiadomo, pokarm suchy, tak żeby nie dostała się do niego wilgoć. Wtedy nam zapleśnieje, no już nie będzie za bardzo nadawał się do spożycia przez nasze ryby. A pokarm mrożony, wiadomo, zamrażarka. Wyjmujemy odpowiednią ilość, skarmiamy ryby i resztę odkładamy z powrotem do zamrażarki. Przed podaniem ja osobiście jeszcze ten pokarm płukam na sitku. Wtedy mam większą pewność, że jakieś tam niepotrzebne rzeczy najprawdopodobniej zostaną wypłukane. No i mniej sypu trafia z tym pokarmem do wody. Pokarm żywy najlepiej staramy się mieć z własnej hodowli. Ja mam taką możliwość i podaję moim rybom swój pokarm typu Grindal czy nicień mikro, a jeżeli nie mamy już takiej możliwości, no to staramy się, żeby ten żywy pokarm był z jakiegoś zaufanego źródła, żeby nie przywlec sobie czegoś niepotrzebnego do naszych zbiorników.
2 hours later.
Na poprzednich filmach narzekałem trochę na brak narybku, co chodzi o mieczyka, bo nie miałem czasu odławiać samic. No i tutaj, jak widzicie, powoli już mi się to akwarium na górze z powrotem zapełnia małymi rybkami. Mianowicie udało mi się odłowić jedną samicę, która tam nie puściła tych rybek jakoś mega dużo, z racji tego, że to młoda samica, ale zawsze coś. Plus jeszcze połapałem sobie sitkiem trochę w tym moim ogólnym akwarium głównym, także parę sztuk jak najbardziej w tym zbiorniku już się pokazuje. Myślę, że z dnia na dzień powinno być ich coraz więcej. Za chwilę jeszcze Wam pokażę, że trochę sztuk niezłapanych też pływa w tej mojej 180. No i tutaj, jak widać, jeden mieczyk już taki trochę podrośnięty. Tutaj w tle widzicie sobie grindala. Rybki wypłynęły, jak zacząłem karmić z kryjówek. Jest tutaj jeszcze parę sztuk. Akurat na tym kadrze udało mi się uchwycić dwie. Tutaj, jak widzicie, podpłynął trochę większy mieczyk i za chwilę, jak to w naturze, przegoni tego mniejszego, słabszego z tej kryjówki, tutaj właśnie pod tym anubiasem. Także jest jeszcze kilka sztuk tutaj do odratowania. Mam nadzieję, że uda mi się te sztuki wyłapać, za czym zostaną pożarte przez inne ryby. Chociaż akurat mieczyki już tej wielkości śmiało sobie powinny dać radę, co chodzi o to, żeby nie zostały zjedzone tu przez te dorosłe ryby. No i tak już na zakończenie tego filmu, jeszcze w 45 obok, jak widać, wpadło też kilka małych molinezji, czarne, żółte, miksy. Też udało mi się je złapać, jak zacząłem grzebać sobie w roślinach. Trochę powycinałem, ryby powypływały, więc mogłem je śmiało połapać. Udało się złapać kilka sztuk. Myślę, że na dniach też będzie ich tu coraz więcej, bo mam jedną samicę, którą typuję, że lada dzień powinna się wykocić. Także tutaj na górze te moje akwaria 45 powoli nie będą tylko tak jak do tej pory z glonojadami, ale też i narybek zacznie się tu pokazywać. No z racji tego, że mam teraz trochę więcej czasu, żeby tym rybom się bardziej przyjrzeć, odłapać jakiś narybek i cieszyć się z tego, że te ryby będą sobie tutaj dorastać.